Dziś w stronach ulubionych historie rodzinne, ale takie bez lukru, raczej mięsiste i trochę gorzkie, ale pozostawiające w nas emocje i w ogóle pozostające w nas. W stronach ulubionych powieści wykładamy na półkę z tymi ulubionymi, jaką pierwszą książkę Filipa Zawady Zbyt wiele zim minęło, żeby była wiosna. I tak jak tytuł jest dosyć pojemny i abstrakcyjny, tak mam wrażenie, ta książka też jest taka pojemna i abstrakcyjna, napisana takim językiem z humorem, z sarkazmem, z ironią, więc możemy się uśmiechać, ale to jest raczej historia no, taka, która w nas zostaje i która wzbudza no, takie emocje trudne, nielekkie i niełatwe. To jest opowieść wnuka o dziadku, o Szczepanie. Szczepan jest tutaj tym głównym bohaterem e, narratora, który opowiada o swoim dzieciństwie i o tym, no, jak dziadek przyczynił się do tego, że jest człowiekiem takim, a nie innym. I to jest historia z ciężarem, bo Szczepan był po prostu oprawcą rodziny, terroryzował rodzinę, a główny bohater był no, ofiarą tej przemocy. I no, o tych toksycznych relacjach w rodzinie, jakie to ma skutki, jak to jest opowiedziane z humorem przez Filipa Zawadę, to znajdziecie Państwo w książce Zbyt wiele zim minęło, żeby była wiosna. Bardzo serdecznie Państwu tę książkę polecam. Na pierwszy plan w naszych stronach kolejna książka też z powieść, tym razem Zyta Rudzka na warsztat bierze mężczyzn i to są tkanki miękkie i opowieść, historia o mężczyźnie, który na pierwszy rzut oka i pozornie wydaje się mężczyzną spełnionym, świetnie wyglądającym. To jest lekarz pediatra, zadbany, bardzo, bardzo dobrze wyglądający i pewnie wzbudzający jakieś takie poczucie zazdrości i, i też pożądania może. Ale tak naprawdę jak odkrywamy tę historię, to jest tam trochę znudzony, trochę zmęczony, zalękniony mężczyzna, któremu tak naprawdę już się nie chce. I to jest też historia jego relacji z ojcem, nieco toksycznej, i w tkankach miękkich te wszystkie niedoskonałości tej relacji wychodzą przez Zytę Rudzką opisane. Ja trochę tego bohatera lubię, trochę mu współczuję, czy go Zyta Rudzka lubi, tego nie wiem. Czy Państwo go polubią? Proszę sprawdzić, bardzo polecam. I na koniec to jest w zasadzie bomba, petarda, ładunek o, o silnym oddziaływaniu, na pewno na wszystkie moje zmysły, bo to jest też taka powieść tak sensualna, ona pachnie, smakuje, jest tam dużo, dużo obrazów, dźwięków i jest no, bardzo, bardzo taka zmysłowa. Gorzko, gorzko Joanny Bator. Historia, saga rodzinna, pokolenie bab, prababki, babki, matki i córki, Berta, Barbara, Violetta i Kalina. I to jest historia o tym, co właśnie niesiemy z pokolenia na pokolenie, że coś, co jest niewypowiedziane, nieopowiedziane, jakaś, jakaś trauma, jakaś, jakieś tabu, Po prostu jest i ma duże znaczenie, determinuje kolejne pokolenia i tylko próba zdobycia wiedzy o tym, o tym, co się kryje za tym wszystkim, co jest w naszym życiu, może przynieść jakieś, jakieś rozwiązanie. O tym jest ta książka. Zaczyna się od Berty, bardzo grzecznej, spokojnej Berty, którą wychowuje ojciec Hans Koch, wyrabia wędlinę. No i to jest początek tej historii, tej sagi, która dzieje się na Dolnym Śląsku. Joanna Bator, bardzo Państwu polecam. A teraz ważne wydarzenia w stronach ulubionych, które też chcemy Państwu przedstawiać, o których chcę opowiedzieć. To najważniejsze dla nas to trzydziestego września, godzina piętnasta, Biłgorajskie Centrum Kultury i spotkanie wokół książki Henryka Wujca Nadać sens temu światu. Na tym spotkaniu będą goście z Warszawy, będzie między innymi Ludwika Wujec, będzie też Teresa Ogrodzińska, pierwsza redaktorka książki. Bardzo serdecznie Państwa na to spotkanie zapraszamy. Chcę też powiedzieć, że książkę już można kupić. Książka tu w Biłgoraju na pewno jest do nabycia w naszej lokalnej księgarni Trafik przy ulicy Kościuszki. Bardzo Państwu tę księgarnię też polecamy. Kolejne wydarzenie, na które chcę Państwa zaprosić, chcę zarekomendować, to jest festiwal filmowy, festiwal filmów dokumentalnych Millennium Docs Against Gravity i on się dział w przestrzeni offline'owej, a teraz przenosi się właśnie do online'u i do naszych domowych kin i możemy się tam zalogować i obejrzeć ponad sto świetnych dokumentów z całego świata. Festiwal potrwa do trzeciego października, zaczął się szesnastego września, między innymi filmy z Polski, też Pawła Łozińskiego, Historie balkonowe, czyli no nasze doświadczenie izolacji i lockdownu. Bardzo Państwu polecam ten festiwal online, jest dla nas też tutaj w Biłgoraju dostępny. Polecam wszystkie książki. Proszę być z nami trzydziestego września na spotkaniu poświęconym książce Henryka Wujca Nadać sens temu światu. To wszystko w stronach ulubionych. Spotykamy się za tydzień. Dziękuję.